Ach, to piękne włoskie morze. Pływać w nim to czysta przyjemność. Ciepłe, przyjemne, spokojne. Ach. No dobra. Trochę się popływało, to trzeba ruszać w trasę. A więc wskoczę do wody i popłynę tam na brzeg, do mojego samochodu. Hops! Wskoczyłem do wody i płyniemy. Ale tutaj wodę słychać nieźle. O. Dobra, wspinamy się po skałach. Myk, myk. I pod barierką wsiadamy do samochodu. Myk. W dzisiejszym odcinku będą kolizje w ruchu ulicznym oczywiście. Aktualnie jesteśmy na mapie Włoch, ale myślę, że w trakcie odcinka się gdzieś tam przeniesiemy. No, a my będziemy zaraz wracać z pracy do domu, czy tam gdzieś tam. Subskrybujcie, zostawcie lajka, napiszcie komentarz. Leci intro, a my już zaczynamy.
I'm finally facing it all, fearless.
No dobra, więc zaczynamy. Wsiadamy do samochodu. A więc dobra, wsiedliśmy do samochodu, więc trzeba już jechać do naszego domciu. Tutaj tak, trzeba silnik odpalić. O, dobra, zmieńmy kamerę. Nic nie jedzie, chyba nic nie jedzie, dobra. A więc cofamy. Czy ktoś się stuknął, przepraszam bardzo? Tam był dźwięk, jakby się... Ło! Panie! To mój sąsiad. Musimy mu pomóc. To mój sąsiad. Nie no, sąsiadowi to pomożemy, no nie? Dobra. Tylko jakby mu tutaj pomóc? Dobra, już wiem chyba. On próbuje wyjechać, ale mu się nie udaje. Dobra, zrobimy o tak. Oj, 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 oj. Dobra, spróbujmy jeszcze raz go stuknąć, może się uda. Oj.
Pojechał. Nie ma za co, panie sąsiedzie, pomogliśmy panu. To my będziemy powoli spadać. Jedziemy. Dobra, tutaj trzeba... Ło, co to za pola jakieś? Dobra, jedziemy. O kurde, autem mi trochę zarzuca. O nie! Oj! Oj, tu nawet nie było w ruchu ulicznym kolizji. Oj, stuknęliśmy gościa. Takim samochodem to sobie można jeździć, kurde. V8. No, to jest samochód, a nie jakieś pikoliny. Oj, ło, oj. Dobra. Śpieszymy się gdzieś bardzo szybko do pracy. No i nawet już nie mamy czasu. Trudno, że się obijamy. Śpieszymy się po prostu, ok? Dobra, ostry zakręt, dobra, damy radę. O nie, oj! Dobra, jedziemy dalej. Jedziemy. Oj, Pikolina! Co pan, kurde? Co pan nie wie, że... Chociaż w sumie to moja wina. To jest, kurde, samochód, jakiś Selekta. Nawet lepszy chyba od V8, bo jakiś taki, kurde, szybki. Niby i biszukowy, ale jaki szybki skurczybyk. Oj! <clears throat> Ała, aż mnie gardło zabolało. Jedzie sobie jest zwyczajny kierowca. No, korki są niestety. Oj, tam lekko zahaczył trochę, ale to nic. Się do blacharza pójdzie. Co to miało? Co to jest? Co to miało? Co to miało być? Ja się pytam, co to miało być? Co to miało być? Ja tu odcinek kręcę. O co ci chodzi? Zara, ja go tu już złapię i wywalę. Nie ma delikwenta. To o czym ja tam mówiłem? A, że jedzie sobie zwyczajny kierowca. Tak normalnie. Se tak jedzie, tu jest chyba do 70. No to sobie jedzie. No i tak sobie myśli. A może przyspieszę, tylko... Oj, znowu stuknął. Tylko... No dobra, to przyspieszam. Oj, oj, panie, kolizja. No to to przyspieszenie zbytnio nie wyszło. Zderzak rozwalony, panie, kurde, panie. Jakiś dobry blacharz by się przydał, o nie. No to dobra. Ja już pojadę, panie, do blacharza. No dobra. Tu pan przyjechał, tu masz pan dobrego blacharza, akurat jechał tą drogą. Dobra, tylko trzeba tak na ręczny dać. O.
Ile pan chce za to? A dwie dychy. A to bierę, dobra, bierę. Chcę. Jakoś by tu tak podczepić. Jakby te drzwi tu podczepić? Czekajcie. Oj, panie, się podczepić nie da. Kto to widział? Takie rzecz. Znaczy... Oj, coś poszło. Oj, co to? Co to, panie, co to jest? A koło, a po co mi koło? Po co ci... Co trąbisz? Co ty trąbisz? Co trąbisz? Jak poczekać nie chcesz, to masz. Nie rozglądamy się, a po co? No i dobra, jedziemy. Kolizje w ruchu ulicznym rządzą, yeah! Jedziemy. 100 na godzinę. Oj, lusterko się zgniotło, ale to nic. Jedziemy. O! A! Nie. Niby ten samochód ma kontrolę trakcji, ale da się go jakoś rozbujać. Oj! Oj nie. To było straszne. Oj. Dobra, jedziemy dalej, co mi tam? O! Oj! Samochód z wypożyczalni, zresztą tak jak wszystkie. Oj, no co hamujesz? Co hamujesz? A co pan tu robi? Przystanek? Nie, to panie, nie, nie, nie. Nie, dobra. No, to do widzenia, jedziemy. Kurde, policja. To już wyższy level ruchu ulicznego. Jedziemy, jedziemy. Kurde! Co jest? Wymuszenie! Panie policjancie! Czy pan przyjedzie? Nie, no pan policjant nie przyjedzie. Ale to było takie serio, to było tak realistyczne. O, jaki drift wyszedł. No niezły. Jedziemy, jedziemy. Dobra, dobra. Dobra, tu trzeba przyhamować. Na szczęście żaden samochód nie jechał, to mogliśmy... Uj! No tutaj sporo szczęścia mieliśmy. Uj, no co ty kurde? Na drogę wyjechałem, jeszcze mnie nie przypuści. No w sumie to może i miało prawo, no ale nieważne. Oj, stukniemy. O! Oj! Ło! Uciekamy z miejsca wypadku, szybko! Uciekamy. Coś nam nie poszło.
Dobra, oj, nie. O nie. Dobra, oj, dobra, stuknęliśmy. Gonią mnie? O kurde, gonią mnie. Uciekamy. Uciekamy. Nie mogą nas złapać. O kurde, blokada. Jedziemy. Uciekamy. Szybko. Uciekamy z miejsca wypadku! Ło! O kurde, opona poszła. Ło! Jedziemy. Dobra. A, kurde, pomocy, panie. O nie! Nie! O! A dobra, wróciliśmy na koła, więc jest dobrze chyba. Jedziemy dalej. O, wybieramy off-road. O kurde, rzeka. A dzień dobry, dzień dobry. Zakopał się pan, pomóc panu? Bo tak jakoś tak widzę, że pan się coś mu, tak się pan zakopał w wodzie czy coś? Nie, nie, ja po prostu sobie myję koła. Aha, dobrze, to rozumiem. No ale może jednak pomóc, bo widzę, że pan się zakopał. No dobra, to niech pan pomoże. To już wyciągam. Włączę tylko syreny. Chociaż nie, nie mogę, dobra, nieważne. Już pomagam wyjmować. Muszę tylko sobie... Oj, co ja robię? Przepraszam. Ty, to tak działa? Od kiedy? O, fajnie wiedzieć. O. Aha. Dobra, już panu pomagam. O. Mam nadzieję, że pomogłem. Tylko tam niech pan da jakieś ze dwie dychy, nie? Gdzie pan jest? Halo? Panie. Terenowy samochód fajnie wygląda. Chociaż na drogach zbyt dobry... Znaczy, no dobra, fajnie wygląda, ale na drogi trochę nie ma po co go brać. O nie, policja, o nie. Dobra, na milimetry dosłownie. Jedziemy. Oj! Oj! Dzień dobry, panie policjancie, kłaniam się nisko. Jedziemy. A co się będę, jedziemy szybko, panie, kto mi da... A! O! Oj! Nowoczesny samochód, to jakiś tam ABS mamy. To się nie będziemy bać, jedziemy szybko. Mamy przecież nowoczesny samochód, co nie? Więc nic nam się nie powinno stać. Ło! Oj! Oj! No, widzicie? Nic się nam nie stało. Jedziemy dalej. Oj!
Uciekamy z miejsca wypadku. Ty, policja tego nie zauważyła. Chociaż nie, bo my w policję wjechaliśmy. Dobra, nieważne, uciekamy. Oj, oj, kurde, policję wywalimy normalnie, ale będzie rozwałka. Jedziemy! Bzium, bzium. Jedziemy dalej. Nie będziemy się zatrzymywać dla jakiejś tam policji. Trąbimy z drogi! Z drogi! Z drogi! Ło! Jak wywaliło. Ło, policjancie, no co pan tak, kurde? Wywalaj mnie. Ło! Jak poszedł. Ło! Jedziemy dalej. W sumie to mi się to podoba. Fajne to jest według mnie. No. Takie jeżdżenie i rozwalanie wszystkiego, czego napotkasz. Mi się podoba. Policja nas goni, nie zważamy na policję, bo to tylko przecież policja, co ona nam zrobi? Jak mają takie marne, malutkie samochodziki. Nawet widzicie, co ona robi, ona się rozbija tak po prostu. Łamy. Jedziemy. My. I my. My. Myk, myk. Dobra. Spowodowaliśmy trochę tych kolizji, to lepiej się nie zatrzymywać, bo jak się zatrzymamy, to prawdopodobnie mielibyśmy dożywocie nawet, co nie? Jedziemy. Najgorzej jak w coś wjedzie, o nie znak. Uf, dobra, nie mają kolizji. To dobrze. Jedziemy dalej. Halo? Ło, jak wywaliło. Jedziemy. To tylko policja, co się będziemy zatrzymywać. Ło! Ej ty, blokadę zrobili. W sumie to niezłe. A macie, kurde. Nic mnie nie zatrzyma, nic, dosłownie nic. Oj, oj, chyba że drzewo takie jak to. Cofaj szybko, cofaj. Serio? Serio zaklinowaliśmy się w rowie? A idź mnie stąd.
You can drive away not now, now. W dzisiejszym odcinku to już by było wszystko. Zasubskrybujcie. To chyba był ten guzik, nie pamiętam. Zostawcie... O kurde, zostawcie lajka. No i widzimy się w następnym odcinku. Dajcie znać, czy wam się ten spodobał. No dobra, no to w takim razie.